Dobra, zaczynamy.
Nagrywasz?
Mhm.
Siema widzowie.
Siema. Siema.
Mm.
Tutaj nasz kanał o windach. I teraz e, jesteśmy na wysokiej siedem, winda klatka A.
Oho, na czwarte jedzie.
Na której jedziemy?
Jedź.
Minus jeden i czwarte.
No, zaczynamy, zaczynamy od garażu czy na górę najpierw?
Na górę, na górę.
Na górę, no.
Na górę.
No.
Poczekajcie, bo to...
Ogólnie tam szóstka była mega straszna, bo tam jest administracja, a tu nie mieszka w
A oni, a oni nawet każą policją, jak wyrzucić szkło y, gdzieś. No.
Ale co?
No bo ogólnie widzowie chodzi nam o ten pierwszy odcinek z Napoleońskiej osiem, bo pojechaliśmy na szósty.
No, każą policją. E, ogólnie...
I będzie odcinek, gdzie bo my nie zwiedzamy, ale będzie odcinek, gdzie będziemy zwiedzać.
Dobra, wbijamy. Czwóreczka.
Winda wygląda dobrze.
Czwóreczka, okej.
Gdzie się markę czyta?
Tu, tu kon, Kone, a tu mamy Ecodiska, więc to jest, jedziemy teraz, jesteśmy ogólnie na wysokiej siedem w klatce A i, i mamy sześć wind Kone Ecodisc na wysokiej siedem, dziewięć i jedenaście.
Kone.
Winda spoko, tylko trochę gorąco.
No gdzie po prostu?
Ja...
Kamera, kamera.
Zostańcie do...
W windzie jest kamera.
Mam to na yty.
Zostańcie do końca, bo na końcu będzie najlepsze.
Czwarte piętro tak wygląda.
Oj, no minus zero. Wy...
Minus jeden, minus jeden.
Minus, minus jeden.
O, ruszyła to zero, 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 zero.
Jakie zero?
Bo ktoś, bo ktoś zamówił windę.
Nagrywamy filmik o windach.
Dobra, mamy jeszcze jednego ziomeczka się ma.
Siema.
Ale on wysiada na zero.
No tak, tak.
Ale co wy robicie?
Nagrywamy o windach.
No,
Co o windach?
No, podróże.
no ogólnie przejeżdż, przejażdżki.
Do widzenia.
Dobra, to siemka.
Miłego dnia. Do widzenia.
Siemka.
Pa.
Tęsk będziemy tęsknić.
Pa.
Będziemy tęsknić.
Nie zachowuj się jak Jennifer.
Nie no, żartuję.
Ej, nie, jest taki gorszy, który się makijażuje.
O.
Taki w lukach czarnych.
No.
Uuu. Pokaż tam, pokaż tam, pokaż tam.
Kurde.
Okej.
Patrz, dobra, nie,
Minus jeden jest całkiem spoko.
Dobra, najpierw zamykamy, najpierw zamykamy.
O, umyta podłoga.
No.
Tak.
Mam być szczery, widzowie, gdyby, gdybyśmy, gdyby to było... E, e, weź, bo to przeszkadza. E, słuchaj. Ogólnie widzowie, jeszcze pokażemy jak się zamyka, ale ogólnie byśmy szli na minus jeden do klatki B, ale zamknięta jest, tylko w jednym bloku będziemy mogli przejść na drugi. Że jest klatka B, klatka B.
Więc teraz y, na, na, y, wysoka siedem, klatka B.
Dobra widzowie, mamy y, drugą windę.
Ona jest bardzo podobna. Ona jest taka sama.
No.
Ale według mnie ta jest bardziej creepy.
No, dla mnie też.
Ona jest creep. Ona według mnie jest fajna, ale mam być szczery, y, zostańcie do końca.
Zostańcie do końca, bo na końcu będzie najbardziej creepy winda.
Tak, będą
No.
Z wysokiej.
najbardziej creepy. Dobra, znowu na, na górę, na górę.
Dobra, winda tamta jak tamta.
Na górę. Na górę idzie.
Kabina, kabina taka sama.
Kone, Ecodisc, Ecodisc.
No. Taka sama
A, wiedzieli, a
Taka sama kabina.
kabina.
wiedzieliście, że można wejść na piąte piętro?
Gdzie?
Ale no a z tymi schodami wiesz, o co chodzi.
A.
A to, to winda nie ma tego ogólnie.
No.
Bo to na dach jest po
No nie.
To to jest windy, windy.
prostu. To są windy.
Dobra.
Oczywiście.
Dobra, tu już jesteśmy na czwartym i...
I teraz jak wygląda?
Czwarte jak czwarte.
Czwarty jak czwarty.
Uwaga, zamykam, zamykam.
Spoko.
Minus jeden.
Jak się zrobi tak, to się nie przetrzaśnie.
Będzie specjał z najbardziej creepy windą.
No, ale to, to musicie dobić tak z, z pięćdziesiąt subów, bo to będzie, bo to jest gru, bo to są grube windy.
Tak, no, pięćdziesiąt. Tak.
No.
Ona się tak często zacina, szybko się zacinają.
Zacinają, bo to kilka jest ich.
I to jest jedna z gorszych marek.
No.
Mhm.
Ona się szybko, za... Ona
Najgorszy.
Jedna z gorszych.
się szybko zacina i bardzo szybko się otwiera.
Ej, ej.
Ale co ty odwalasz?
Nie.
Dobra, nie no, tutaj minus jeden wygląda inaczej według mnie.
No chodź.
Tak.
No, no bo tu jest mniej drzwi, bo tam jeszcze pi piwnicę miałeś, a tu nie masz.
Dobra, teraz lecimy na wysoko dziewięć.
Tutaj też jest piwnica.
Idziemy na wysoko dziewięć, widzowie.
Wysoko dziewięć to tak średnio creepy windy.
Tutaj też jest piwnica.
I są bezpieczniejsze, że we według przypału.
Tak.
Dobra, idziemy.
Gdzie? Ale...
Na wysokie dziewięć.
Ale baba z siedemnaście.
Idziemy, chodź, chodź, chodź.
Yy, ale to, to, to dobra, przecież jesteśmy, przecież, przecież jesteśmy w dniu tygodnia to nagrywamy. Dobra, idziemy na wysoko dziewięć. Tu jest wysoka dziewięć, a tam jest jedenastka, więc oglądajcie do końca, żeby zobaczyć jedenastka.
Jedenastka jest najbardziej creepy.
Więc polecamy.
Tam w ogóle kolory bloków są takie inne.
Creepy.
No.
No bo to są w sumie naj... bo to są w sumie pierwsze bloki.
Tak, no.
Dobra, idziemy do klatki A, czyli do mojej. Dobra.
Tutaj jest.
Mamy windę na zero nawet.
Idziemy na
Wysoka dziewięć, widzowie.
Wysoka dziewięć. To jest...
Idziemy na czwarte.
Ej, ta według mnie jest mniej creepy niż tamta.
Tak, ale ona jest w awarii, zobaczcie. Trzeba pod serwis zadzwonić. Ale nic się nie stało, bo ja tu mieszkam przecież.
Y, ta sama firma, Ecodisc,
Ej, ale to jest straszne.
Tak, to wszystko to samo, ale tutaj, ale tu jeszcze jest inf...
Kone.
Mózgu.
Ej, ale...
Ale tu jeszcze jest informacja o tym, o tym Kone.
Ej, ale to jest trochę straszne.
Nie, spokojnie, nie bójcie się.
No. Tak. Patrzcie, patrzcie. Ale to jest creepy.
To czwarte piętro.
Mega. Jeszcze te zadrapania.
No.
I, i jeszcze co mogę powiedzieć.
Pierwsze piętro jest mega creepy w tym bloku.
I mam być szczery, tutaj y, teraz już y, w każdej windzie nie będzie winda na klatkę schodową, tylko będą w mieszkaniach windy teraz.
Na zero, na zero zawsze wali fają.
No.
No zawsze.
Dobra, minus jeden.
I wie... Ej, może jeszcze pójdziemy na ten, na jedynkę.
Nie.
Nie. I teraz widzowie idziemy garażem do drugiego, do drugiego bloku.
Dobra, idziemy.
Dobra, teraz pokażemy wam, jak się zamknie.
Wali. O, takim zdechłym ptakiem.
Wy tego nie czujecie, ale tak wali.
Idziemy do drugiego bloku. Widzowie, to będzie pierwszy i ostatni raz w tym garażu na tym filmie, bo ogólnie wysoka jedenaście też jest na kartę. Dobra, tu jest w ogóle przejście, a tu jest dru- druga winda.
Jednym z złe.
Kone Ecodisc też.
W backroomsach.
Tak, no.
Mówię, mówię.
Tak w tym filmie, jak to się nazywało.
Ej, Herman, mówiłem, mówiłem, że to są najbardziej wyluzowani ludzie.
Ale kto?
No, wiesz gdzie, tutaj. O, ta już nie ma na przykład y, dzwoneczka. Na czwórkę jedziemy.
No to tutaj jest y, ta sama winda.
Ej. Wszystko takie samo.
No kon, wszędzie są y, kone ekodiski, ale inne oświetlenie, zobaczcie.
Tak. A, i potem
Nowe oświetlenie.
A nie, no tutaj jest akurat trochę fajniej.
Lepiej.
będzie winda z, y, z tej. Tam przy Kauflandzie jest taka, taka, taka wielka.
No, spodziewajcie się jeszcze wind z Piłsudskiego czterdzieści jeden i czterdzieści trzy.
Tam będzie. Tak.
Tam są kone Ecospace'y, Monospace'y, nie wiem które, ale też kone.
Mhm. To są ekodiski.
Zobaczcie, zobaczcie, tutaj jest minus trzy, plus, tutaj jest
Tak. Chodź.
Wow, wow, wow.
czwórka.
Czwarte, dobra. Nie, czwarte na, normalne, normalne.
No.
Ale nie, ten blok moim zdaniem jest lepszy.
Minus jeden. Minus jeden.
Minus jeden i pójdziemy na zero. I pojedziemy po prostu na zero z minus jeden.
Według mnie tutaj minus jeden jest mega creepy.
No.
No, ogólnie no.
Ale ogólnie...
Ej, co jest grane? Duże.
Nie, to normalne w tej windzie.
No w sumie dwójka jest tak mega długo.
Ale nie, tu akurat jest lepiej w tej windzie.
No.
Jakoś lepiej.
E, to jest zadrapane.
No.
O, patrz, patrzcie.
Ale tu jest najbardziej creepy.
Widzowie, patrzcie.
No.
Jakbyśmy zwiedzali. Ale my tam byliśmy w tym garażu i to był pierwszy i ostatni raz.
Winda zero. No. Na tym filmie.
Tak.
A tak to ja tu codziennie będę.
I zrobimy specjał ze zwiedzania jeszcze.
No. No, będziemy, będziemy, dobra.
Do nawiedzonego garażu.
Wysiada, wysiadamy.
Nie no,
A nie tu. Ogólnie, jak
I widzowie, ogólny, ogólnie będę planował poprawkę z Napoleońskiej osiem, żeby były dwie klatki. No, widzowie, pozostaliście do końca. Idziemy do jedenastki.
dobra, robimy specjał. Jak wbijecie dziesięć subów, robimy pierwszy specjał. Na stacji Mława są takie windy, gdzie są...
Jest winda Schindler.
Tak, i tam widać jakby... Jak jesteś w tej windzie, to widać... Jest taka szyba i tam y, widać przez to. To jest...
No lustro.
Według mnie to jest jedna z najbardziej... Piesek? To jest jedna z najbardziej creepy wind.
Piesek?
Okej.
Okej, teraz...
Plus widzowie.
Pierwszy specjał robimy na dziesięć subów, widzowie.
Dobra, chodź do pierwszej klatki i plus widzowie pójdziemy do windy, do windy Schindler na, na galerii stacji Mława.
Wysoka jedenaście.
Jesteśmy, widzowie, dotarliście do tego momentu.
To jest creepy miejsce.
No i tu cały czas to się świeci.
To jest najstarsza winda z wysokiej.
Tak, najstarsza.
Jeszcze są inne wysokie, ale to nie będziemy.
No tam nie ma wind, nie ma wind.
Tam nie ma wind, no właśnie. A to jest kanał.
Mega. Ale długo się otwierała.
Boże, ej, zła jest ta winda. To jest naklejka jakaś, no ekodisk.
Dobra, jedziemy na czwarte.
Nie są zadrapane.
Oczywiście. To przynajmniej...
To jest zo...
To jest porysowane.
Patrz, jak to jest zadrapane.
No, porysowane jest strasznie.
Ej, ale jeszcze, e, jeszcze jakaś kartka.
Ale to, że...
Ulica Tadeusza Gorzybskiego.
Ten... Ale tu wali. O, już czwarte.
Subujcie, jeśli chcecie zobaczyć ten specjal ze stacji Mława.
No.
Będzie warto.
Dobra, ej. Pokaż, pokaż, zobaczymy. Pokaż widzom.
Ale straszne.
Boże, nie, to jest takie creepy, nie.
Minus jeden teraz.
Tak, i to jeszcze nie jest najbardziej
Ej, ale tutaj jest...
Ej, pokaż sufit, pokaż sufit.
creepy klatka.
O Jezus Maria.
Co to jest?
Ej, chyba tam.
Ej, ogólnie klatka B jest bardziej creepy.
No ja.
Tak. To
Ej,
Ej, tam
z tym się zgadzam.
ej, ale chyba...
ja jak popuszczę w gacie, to się nie zdziwcie.
Ej, ale chyba to nie jest...
To za to musicie wbić dziesięć subów.
Ej, ej, ale to, to chyba można tak wysunąć do góry tam wejść. Na tą windę chyba.
No?
Można. Tak, można raczej.
Tak, tak.
Dobra, ja tu od razu.
O Boże, o Boże, o Boże.
O kurde, tam garaż jest, widzowie. Ale my wolimy przejść normalnie podwórkiem.
Tam był dosłownie, jakby ten garaż był rozwalony młotkiem.
No.
Widzieliście to?
No.
Dosłownie jakby ktoś to...
Dobra, jesteśmy na parterze, widzowie, idziemy stąd, bo to jest straszne.
No.
A wyobraźcie sobie, co z Gredek w końcu.
Chodźcie. Jest Gredek?
Nara, widzą.
Wyobraźcie sobie, co będzie w klatce B.
No, idziemy do ostatniej windy.
Wy tam czekacie.
Tutaj jest tak samo. Ej, patrzcie, patrzcie na to, jak zarysowane.
No.
Jakieś serca.
Idziemy stąd, idziemy stąd. Zaraz, widzowie, wrócimy. Widzowie, przetrwaliśmy!
Ta winda to powinna być specjał na, nie wiem, sto milionów subów.
Nie no, pięć subów jakieś, ale widzowie, przetrwaliśmy to! No.
Wiecie, że, wiecie, że słyszeliśmy, że ktoś słyczy, s, krzyczał pomocy?
Nie. W ogóle tam są takie creepy korytarze.
No, ale...
Jakieś... Wyobraźcie sobie, patrz. Tu drzwi i drzwi.
Ale najstrajniej...
Jak tak można żyć?
Najstra...
Jeszcze w jakiejś w trójkątnej tej.
Najstrasz... Ale najstraszniejsze było, jak pojechaliśmy na dół zamiast na górę i jeszcze pani wsiadała.
No.
Jeszcze szybko szliśmy stąd.
W ogóle ty jakoś jakimś cudem nagrywałeś. Niestety tutaj jest me mega creepy winda i
Ale widzowie, mamy to, mamy to!
mili ludzie, więc...
I potem robimy, za chwilę zobaczycie, jak będziemy robić yy, windy z Piłsudskiego.
Ale to widzowie będzie w innym odcinku Piłsudskiego. Te, y, no. Widzowie, mamy to, udało się nam zrobić wysoką całą.
Tak, no. Było ciężko, ale...
Bardzo, ba, ba, było śmiesznie, było strasznie, było normalnie.
Nie, naj, najlepiej, według mnie najlepiej to było na wysokiej yy, siedem, siedem.
Dziewięć.
Siedem.
No w sumie na siódemce, bo tam ogólnie nic się...
Ciekawe. Tam są najnowsze windy. One są z roku dwa tysiące dwunastego.
Tak, dwa tysiące dwunastego. Dobra widzowie, idziemy nagrać dla was teraz Piłsudskiego na kolejny dzień, więc narka.
Dobra, no to elo.
Narka.
Siema, widzowie.